Zobaczymy, co to smakuje. Pachnie jak naleśnik. Przypieczony mocno, ale to nie jest naleśnik. Chyba z mięsem. Z szynką.
Naprawdę?
No. Dzień dobry.
Dzień dobry, jestem Iwona.
A ja mam na imię Damian. I jesteśmy bezrobotnymi magistrami politologii.
Postanowiliśmy wydać wszystkie nasze pieniądze na wycieczkę lanosem na wschód Europy.
A oto relacja z naszego wyjazdu. Dzień dobry.
Dzień dobry! Dzień 25. Okrągły. Wyjechaliśmy z Wytiegry i dojechaliśmy do Wołogdy. I tyle. Koniec.
A nie, z drzewem.
Pomyliłeś się z drzewem?
Jak do tej pory, to my przywoziliśmy wszystkim narodom i mieszkańcom tych narodów wiosnę.
Narody. Miasto chyba chciałeś powiedzieć narody, to brzmi tak wzniośle, Damian, że...
No tak, no Litwinom, Łotyszom, Estończykom, no i Rosjanom w sumie też. I teraz dopiero widzimy jakiekolwiek tego objawy, bo zaczyna jakieś listki wypuszczać, drzewka, mlecza widzieliśmy. Widziałaś?
Z 1 maja u nas jest na pewno już kilka dni ciepło. Pierwsze oznaki malutkie wiosny są, ale na czapkę pogoda taka trochę.
Albo na okulary przeciwsłoneczne. <laughs>
Jedno i drugie.
Taka hybryda taka.
Hybryda. Przyszliśmy do Parku Weteranów. Przypadkowo zupełnie. Ale zachęciło nas to, że było tutaj dużo ludzi i jest fajne słońce. Dzisiaj mamy 1 maja, czyli święto pracy. W Rosji 1 maja zaczyna się takie święto majowe, które kończy się 9 dniem zwycięstwa. I przez te kilka dni Rosjanie by celebrują, można powiedzieć. No, świętują cały czas.
Świętują cały czas.
Są różne, tak, jakieś grille, imprezy mniej lub bardziej zorganizowane.
Kiełbaski,
Ludzie wyjeżdżają na wieś, na jakieś działki, na rybałkę.
rybałkę, czyli łowienie ryb.
Lub też po prostu wychodzą z domu na spacer chętniej. Zaczęła się też ładna pogoda tutaj robić, więc ludzi jest w mieście coraz więcej. Tutaj w tym Parku Zwycięstwa mamy między innymi, można powiedzieć, małą imprezkę. Są kiełbaski, grill.
No, kiełbaski są, dlatego wspomniałem o kiełbaskach. <laughs>
<laughs> Tak, dokładnie.
I trafiliśmy na domek, który jest pozostałością po lodowisku, które było tutaj gdzieś w okolicy.
Wygląda jak domek Dziadka Mroza.
Dlatego się zastanawiałem, czy tutaj jest, może stąd on pochodzi.
Nie, ale pewnie w święta tutaj.
Urzęduje.
Tak, na pewno tutaj przybywa w święta. Chciałam tylko zrobić sprostowanie, że to trochę czerwone są ustawienia, ale małe sprostowanie szybkie.
Czerwone są ustawienia, bo jest czerwony dach nad nami.
Tak, że to nie była kiełbasa, tylko szaszłyk. I Damian się oczywiście skusił na niego.
Ja lubię mięso, więc może być dobre mięso.
To 150 rubli za 100 gram. I my zapłaciliśmy 300, czyli było 200 gram tutaj.
335.
Ale dobra.
Dobra.
No, w końcu dobre mięso.
Jakby gruzińskie, nie? Dobra. O. Z cebulką i keczupiorem.
Ketchupior. 3 ruble za 1 litr wody. Można sobie wziąć wodę czystą,
Ciekawe, czy w kranach mają brudną aż tak?
czyli pitną. Automat zdaci nie wydaje, czyli nie wydaje reszty. W Rosji uprawiamy soboring, a nie churching.
So boring, nie churching. Chraming, można powiedzieć. <laughs> To chram się mówi na kościół.
Monastering.
Monastering in English.
Jest to świątynia z 1669 roku. Jest ona kamienna.
W całości. Ja bym...
Lepiej nie dotykać ścian, bo zostały niedawno jakby pobielone. I co oznaczają te właśnie...
Dokładnie. Chociaż nie jesteśmy teraz pod żadnym soborem, żadnym chramem, <laughs> ani niczym takim, ale dla mnie było zawsze ciekawe, jak wygląda to przeżegnanie się w prawosławiu. Ono może wydawać się z zewnątrz bardzo dziwne, że tak zachowują się. Jest ono bardzo proste, bo my się żegnamy w prawo, oni żegnają się w lewo, czyli najpierw góra, środek, tak i tak. I robią to w przyspieszeniu i 3 razy za każdym razem. Wygląda to dziwnie, ale jest dość naturalne.
A te palce jakoś tak dziwnie ułożone mają.
A palce układają w trzy. Trzy palce.
I co to oznacza?
Trójcę świętą.
A te dwa palce?
A te dwa palce oznaczają
Oblicze Pana Jezusa.
dwie natury?
Dwie natury, o właśnie.
Dwie natury.
A ten pies sika i sika. Opił się wody z Wołogdy, czyli tej tutaj rzeczki, rzeki. No tam przyszliśmy mostem. I sika i sika, patrzcie, cały czas. Już 13 sekund, 14, 15.
Nieżywy.
Nie bij psa, nawet nie żywego.
Przepraszam, piesku.
A sikanie tego psa ma drugie też dno, bo stoi tutaj historycznie pierwsza latarnia uliczna w mieście, która została wybudowana w 1904 roku. Tu jest napisane, żeby zamykać bramy. A można wjechać sobie boczkiem.
Logika. Ale bezpieczeństwo zostaje zachowane. Brama zamknięta.
Właśnie otwarta, ktoś nie zamknął.
Ale jak zamknie, to będzie bezpiecznie. A poczekaj, bo tu mamy brudne chyba. A, no.
Bo teraz to tym bardziej.
Sorry.
Znajdujemy się już na wołogodzkim Kremlu. Co to jest Kreml tak w ogóle?
Właśnie, Kreml kojarzy się tylko i wyłącznie z moskiewskim Kremlem, ale Kreml ogólnie to jest rodzaj warowni, twierdzy, która była otoczona murem, a w środku znajdował się m.in. pałac władcy, kościoły, jakieś budynki użyteczności publicznej, jakieś władzy. Z czasem Kreml, jak rozbudowało się miasto, już przestał pełnić funkcje warowne. Dzisiaj jest, tak jak mówiliśmy, 1 maja, jest targowisko i bardzo dużo ludzi.
Mnóstwo ludzi i można coś postrzelać w miśki.
Dokładnie. Jak się dowiedzieliśmy, wszystko jest nieczynne. To znaczy sklepy są czynne, takie banki czy też inne urzędy są nieczynne i mogą być nieczynne 5 dni w tym tygodniu.
Także to jest zaskoczenie, a nam się gotówka kończy.
Więc niedobrze.
<laughs> I idziemy tam na górę. My to zawsze się pchamy tam na górę, nie?
Tam, tu, tam?
O tam.
Tak, tam na górę. Jest tu bardzo ładnie zresztą. Biało.
Iwona, jak wrażenia?
Super, super.
Jak motywacja?
Podoba mi się bardzo takie świetne drewniane schody w ogóle. I to wygląda mega. Jak z filmu <laughs> rosyjskiego.
Oby jakiś pozytywnie zakończonego jakiegoś.
No tak, a w ogóle takim negatywnym też jest rzeczą, że wydaliśmy ostatnie pieniądze na to. Nie mam już gotówki.
Już nie mamy gotówki. Temu to jeszcze mało se stanął na takim stopniu.
To tylko zdjęcie.
I wali w dzwony.
Jesteś tak rany.
Jestem nagrany, że tu byłem. Kącik informacyjny. Wołogda to dosyć duże miasto, choć na warunki rosyjskie jest ona dopiero na 65. miejscu pod względem ilości mieszkańców, około 312 tysięcy. Założona w 1147 roku swój największy wzrost osiągnęła po II wojnie światowej. Wybudowany w 1568 roku Sobór Świętej Sofii, w chwili obecnej cały biały, ale pewnie z malunkami pod, był pierwszym murowanym budynkiem w mieście, a w czasach sowieckich został przemianowany na muzeum. Natomiast ta wieża, z której są te ujęcia, ma 78 metrów wysokości i jest dzwonnicą właśnie tego soboru.
Muszę zdradzić, że tutaj schodzenie z tych schodów było gorsze niż wchodzenie. Bo w tych schodach były takie dość duże dziury i widziało się wszystko, co jest na dole. Jak się wchodziło pod górę, to się nie zwracało na to uwagi, ale jak się wchodziło w dół, schodziło w dół i patrzyło się pod nogi, to widziało się te dziury <laughs> między tymi deskami.
I trzeba jeszcze... No i jeszcze trzeba było głowę mieć cały czas w dół, bo tu jest trochę jest niski strop jakby.
Było gdzieś ślisko. Tak, to było bardzo straszne. <laughs>
Ale trzeba Iwonę pochwalić teraz, tutaj pochwal się proszę.
Obeszłam całą kopułę, tak? Ja zrobiłam kółeczko dookoła, tak.
Zrobiłaś kółeczko dookoła. Można tutaj, a Iwona przeszła się tam dookoła, pod samą kopułą.
Co to za dziwny pomnik?
Jest to pomnik litery O, a jest on tutaj postawiony, ponieważ ogólnie tak Rosjanie uważają ludzi z Wołogdy, Wołogdczan, za ludzi w porządku, czyli okej. I dlatego jest litera O jak okej.
To nie wygląda jak o, to wygląda jak nie wiem co, jak lustro, rama od lustra dla mnie.
1 maja to nadal ważne święto w kalendarzu Rosjan. Jak dawniej była scena, którą przy nas rozbierano, były przemówienia i taka miła atmosfera momentów łączącego ludzi. Dla nas akurat problem na kolejne 2 dni, no ale inni mieli fajnie.
Punkt zero tego rejonu. Ale pomnik, wow.
Tak, czyli mamy 461 km do Moskwy, a do Jarosławia 195.
Tam jutro będziemy.